E, witam wszystkich bardzo serdecznie e, w e, trzecim odcinku Let's Play Tomb Raider dwa tysiące trzynaście. Tak, ostatnio sobie skończyliśmy tutaj przy e, tym obozowisku, więc teraz możemy iść po prostu dalej przed siebie. Jakieś trochę mniej roźniejsze klimaty, jak widać. A, szaleniec jakiś z czapeczką. A, puszczaj mnie, w ogóle my gosh. Spadaj! Jakiś głąb narwany. Myśli, że Larę zabije. O nie, tutaj jest dość niebezpiecznie.
Cholera, ilu ich tu jest?
Po prostu chyba lepiej tutaj z tego, co ja pamiętam, co zawsze robiłem, to zawsze warto tutaj uciekać. To jest dość nieprzyjemna sekwencja, nie ponieważ tutaj jest bardzo dużo wrogów, ale... O kurde! No kurde! Okej. Rozróbę zrobiliśmy. A! Ach! Okej, zabiliśmy go. Ale oczywiście to nie koniec. Okej. No kurde, ja nie... Dlaczego ja nie umiem trafić w ogóle? Zawsze mam z tym największy problem w tej grze. O, tutaj mogę. Po co ja w ogóle tam idę? Lara, skup się! Dobra, ja używam karabinu, mam dosyć. Dobra. Okej. Karabinem troszeczkę łatwiej jednak mimo wszystko. Okej. Okay. A! A! Nie! Okej. Okay. No, kur...
No wyłap. Mój Boże. No, dlaczego? O, matka, ale go podkosiło. No, i jest tutaj, według mnie jest ich za dużo tutaj. No motherfucker, na ile ich może być? No, kurde. Tak? Kopiesz dziewczynę? Dobra, to ja... Ta! Wypchaj się teraz. Okej. Mamy checkpointa przynajmniej. Ale to nie brzmi dobrze. O nie, jakiś gościu. E, upsi.
Boże, skup się.
Ta.
Dasz radę.
Okej. Okej. Oła! Myślałem, że mnie nie trafi. W serce go chyba trafiłem, ale okej. Okej. Okej, udało się. Wow. O, jedna z trzech części łuku, fajnie. Nie. Tak, nadal żyje Lara. I powinniście się do tego już przyzwyczaić, moi chłopcy. Części broni. Um, o, tutaj coś może być. A. O, sześćdziesiąt pięć surowców. Warto czasami. Okej, chodzi mi w miarę, chyba chodzi mi płynnie, nie? No bo jak się na najwyższych ustawieniach, to czasami tutaj trudno, żeby chodziło niepłynnie. Czasami się zdarza, że mi ścina, no bo jednak e, najlepsza grafika ma swoje wymagania. Jeszcze zwłaszcza przy nagrywaniu. O, coś tu mamy. Relikt chyba.
To są jakieś żołnierskie identyfikatory. Hmm, nie rozpoznaję kanji. Czy używano ich podczas drugiej wojny światowej?
Mm, no, ciekawe. Dobra, relikty w sumie mogę zostawić jako tako do czytania, bo one są w sumie dość krótkie, te historie, i nie są zbyt takie sensowne. Gdzie mam tu iść? Aha, tutaj, okej. O, jest. Mamy nowy obóz. Dobra, coś sobie... Aha, tutaj mam wszystko, tak. E, wście... Nie, wyściełana kolba. Wyściełana kolba karabinu zwiększa stabilność broni przy strzelaniu. O, tak, dla mnie to jest bardzo dobra umiejętność. Okej. O, coś tu mamy. Dokumencik. Tak, to sobie przeczytajcie potem.
Mój plan
Okej. A, teraz będzie tutaj fajna sekwencja dosyć. Okej.
No dobra. Do roboty.
O matko, jak e, <laughs> część drabinki. Akurat kiedy Lara już jest poza nią. Lara ma naprawdę fuksa w tej podróży. Okej, wow, fajne widoki. Wrony. Szkoda, że nie można kamerą ruszać. To jest trochę smutne. Mm. Jej, jesteśmy na wieży. Czekajcie. Tak, wiem, przepraszam was bardzo, ale... Dobra, nagrywa się. I... Tak, wiem, jestem chory i muszę sprawdzać, bo po prostu to mi nie daje spokoju. Okej. Już jesteśmy prawie, prawie na górze. Okej. Jak widać, bardzo wysoko jest ta wieża, już prawie można dotknąć chmur, że tak powiem. Okej. Dobra, jesteśmy. Wow, ciekawe. Chciałbym być na takiej górze. Aczkolwiek nie wiem, czy bym dostał lęku wysokości. Mm.
Alex?
Lara!
Widzę panel.
W porządku. Wieża powinna wzmocnić sygnał z nadajnika.
Okej.
Teraz odszukaj kanał ratunkowy i złap czysty sygnał, zanim nadasz S O S. Hej! Wszyscy tu trzymamy za ciebie kciuki, Elsie.
O, wiem, wiem, przepraszam. Ach, nie to. Tylko chcę sprawdzić, jaka jest poziom głośności. Aha, okej, dobrze. Bardzo dobrze. L C, czyli Lara Croft. O, czekajcie, coś tam... O, o, o. O, no. Zmień tuner.
Proszę określić sytuację.
Um,
Od System reagowania ratunkowego. Proszę określić swoją sytuację.
nie wiem, czy mam tak robić cały czas.
Proszę określić swoją sytuację, a następnie
Um, tak trochę...
na od Międzynarodowy System Reagowania Proszę.
O, udało się.
Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie w Smoczym Trójkącie. Potrzebujemy pomocy i środków opatrunkowych. Odpowiedzcie, proszę! No dalej, zgłoś się. Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance.
Tu maszyna N sto siedemdziesiąt siedem A. Szukamy was od kiedy odebraliśmy sygnał S O S z waszego okrętu. Traciliśmy nadzieję.
My też.
Znamy wasze położenie, ale przydałby się jakiś sygnał wizualny.
Dobrze, na pewno coś wymyślę.
Niedługo ruszamy, bez odbioru.
Tak, wydawałoby się, że to jest już...
Moją bohaterką!
Tak, wydawałoby się, że to już jest koniec y, przygody, ale to by było zbyt łatwe, niestety.
Dobra.
No, <laughs> jeszcze nie to, jeszcze to nie koniec.
Jakiś sygnał. Ognisko. Paliwo, płomienie.
Dopiero się cała akcja rozkręca.
Powinno się udać.
Okej. Wow, fajnie, teraz będzie fajny zjazd. Ja. Okej, rozpal ognisko. Tędy też można.
Tędy też można.
Okej, mamy tutaj jakąś dziwną tą. Na szczęście tutaj chyba nie ma przeciwników, z tego co ja pamiętam. Okej.
Zbiorniki paliwa.
O, super.
Nie. Muszę znaleźć sposób, żeby podpalić paliwo.
O. Okej. Wow. Tak, oczywiście, Lara.
To powinno załatwić sprawę.
A, żeby rozpalić. Co ja mam zapalić? Aha, to okej. Mm. Um, tak. W tej by the way, co mam tutaj zrobić? Aha, bo... O ja... Oha, tu mam, okej. Tak, oczywiście musiałem się podpalić. Uwaga! Wielkie boom. Ja. <clears throat>
Jest!
<clears throat> Wow, jakieś ciemne chmury. No i właśnie, tutaj cały czar e, prys w jednej sekundzie. I samolocik się spali. Niestety. Okej. A, wow, wow, wow. Lara, spokojnie. Oh my gosh! A! O, ten slow motion. Ała! O, i ten, ten spowolnienie to jest szczere. Ja, pięćset punktów doświadczenia. Mm. O, pilot.
Pilot. Muszę się do niego dostać.
Okej. Trapez. Oh my gosh! Co się... A, tutaj są chyba alternatywne drogi w tej grze. Znaczy tutaj. W tej grze. W tym momencie. A! O mój Boże. Tak, facepalm. Co ja zrobiłem? Masakra. No. Kurde. Się wszystko zawala tak blisko nas. Nie! Wow! To jest dobre. Okej. Wow. Ja, udało się. Mm.
Co? Co do cholery? Zostaw mnie!
Nie! Nie, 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 nie. Ha! O kurde. Tak, teraz.
Pójdziesz do piachu!
O! No kurde.
Żryj to! Prawdę? O! <laughs> Co za głupek. Naprawdę. Frajerzy. O, tutaj coś do góry jest, z tego co pamiętam. O, wielka skrzynia mocy. Okej. Na dole coś jest, z tego co widzę. O, strzały, których oczywiście nie mogę wziąć, bo mam P full. Oraz tak, surowce. Um, okej. Wow. Okej. Co tutaj mamy?
Nie mogę przestać o tym myśleć. Burza, która pojawiła się znikąd, z czystego nieba i strąciła samolot. Nie, to nie jest racjonalne. Wiesz, że to nie jest racjonalne, Laro. Musi istnieć jakieś wytłumaczenie.
Um.
Po prostu jeszcze nie wiem jakie. Musiałam zrobić coś źle, przegapić coś ważnego.
Tutaj nie mam nic akurat jeszcze.
Powinnam była obserwować niebo, wybrać inne miejsce do lądowania. Byłam nieostrożna. A teraz oni nie żyją.
Okej, Lara ma jednak, widzę tutaj duży smu- smutek o to. Uuu.
Laro! Co się do diabła stało?
Ta burza nadeszła znikąd. Chmury po prostu otoczyły samolot.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko. Wracaj cała i zdrowa.
Dobrze.
Okej. Lara rusza. Nie! A! Okej. Ci z pistoletu, z gówniarze. Lina. Um, R B. Okej. Ła! To jest dobre. Tak, to jest zdecydowanie...
Kurde. Oj! Nie! Kurde. Tia.
Musi być jakaś droga na górę.
To wiem, że jest. O, jeszcze tutaj tak by the way mamy jakąś skrzynię. O, ta muzyka znaczy, że już nikogo nie ma. To dobrze. Strzał z liną. No. Użyj łuku. Okej. Teraz tutaj coś jest? O, okej, okay, ludzik. A! <laughs> Tak, to był fail. Nie! O, dlaczego? Aha, bo stąd może. Tak, brawo ja. Dobra, nie możemy, trudno. Oczywiście smuteczek całego. No.
Wygląda na dobry punkt do zaczepienia.
Miałaś rację. Okej, nagrywam dwadzieścia minut. Tak myślę, że jeszcze z pięć minut nagramy i sobie skończymy ten cudowny odcinek epicki. Um, to można rozwalić. Czekajcie, tutaj coś jest? Tak, tylko strzały, naprawdę. Może tutaj coś jest jeszcze. O! Ale chyba to nic nie ma. O, okej. Okay. Gdzieś idziemy, jesteśmy na dobrej drodze. Lara tutaj ma brązowe włosy akurat, ale okej. W tym cieniu przynajmniej. Rod!
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem, potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Rod.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu R sto siedemdziesiąt siedem A.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Rod.
E, tak, już opanowuję sytuację, bo mi się oczywiście kabel od słuchawek musiał... Dobra, e, nieważne. E, tak, więc to by było wszystko w tym odcinku. Już nie będziemy tam dalej iść, e, bo myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. O, Rot zraniony. Okej, dobra. Więc to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa! Jeszcze raz cześć wszystkim. Pa!